Żeby być na jego pozycji, nie?
W sumie jest okej, ale czemu co drugie słowo musi być kurwa?
Wiesz co? Może być też wypierdalaj. Co ty na to? Wypierdalaj. To jest okej?
To ja panu powiem, taka jest Polska.
Polska będzie inna, bo niedługo umrzesz. Mikrofon rozjebało. Halo? Czy ona poszła mi wyłączyć mikrofon? To jest niezła, nie? Ty, ty, po chuj ja to trzymam, nie? Mogę... Ty, ty, ja mogę teraz gdziekolwiek, ty! Leci, ty jej powiedz, że nie będę przeklinał i żeby włączyła. Kurwa, no przysięgam. Poszła, poszła. Mikrofon mi wyłączyła. Kochani, jak komuś się przekleństwa nie podobają, można jak najbardziej, tylko uprzedzam, że jak stąd wyjdziecie, tam czeka ta baba na zewnątrz. I jak dla kogoś to jest za mocne, to od razu go uprzedzam, że znając życie, jak ktoś wyjdzie, to ona będzie chciała z nim porozmawiać. Oj, ona będzie chciała porozmawiać. Co teraz robi ta młodzież? Jak ktoś ją zna, to niech jej wytłumaczy, że teraz tak się młodzież bawi, nie? Nie wiem, co jej powiedzieć, no. Ja muszę zacząć grać większe sale, bo jakbym grał komuś tam łuczniczkę czy coś, to by stała, krzyczała i chuj, nikt by jej nie słyszał. A tak to jest taka mała sala <laughs> i ona krzyczy, czy trzeba tak przeklinać? Wy już tak mieliście, ja was czułem. No trochę ma racji, Michał. Trochę ma racji. Ja wiem, co było grane. Tutaj tak z dziesięć piętnaście procent się zastanawiało. Idziemy z nią, czy idziemy z nią, idziemy z nią? Orgazm to jest koniec.
Jest pingwin.
Co jest?
Pingwin.
Kontynuuj. Ja wiem, co to jest pingwin. Pingwin to jest takie urządzenie do masturbacji, prawda? Kobiet.
No, nie trzeba palca.
Jeszcze raz?
Nie trzeba palca, wystarczy pingwin.
Nie, nie trzeba palca, wystarczy pingwin. Rozumiem, czyli ty miałaś realny, życiowy problem, że patrzyłaś na dłoń i mówiłaś, ten palec już nie daje rady.
To jest niesamowite. To jest niesamowite. A czym się różni pingwin od wibratora? Sie? Sie to była prawidłowa odpowiedź. To nie była odpowiedź na zasadzie spierdalaj, tylko to była legitna odpowiedź, że pingwin tam wkładasz i zasysa. Zasysa ci pochwę i potem masz za dwie godziny do odbioru. Wiem. Idź do tej starej. Idź do kobiety sześćdziesiąt lat i pokaż jej, jak działa pingwin, nie? Ja wiem, co ona odpowiedzie. No niby fajne, ale musi tak zasysać. Ty, czy ty mi chcesz powiedzieć, że, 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 że też umiesz się masturbować bez pingwina? Byliście na stand-upach wcześniej? Czy doświadczyliście kiedyś jako publiczność czegoś takiego na stand-upie jak koniec występu, bo komik się zawstydził? Ja nie wiem, ja nie wiem, ja naprawdę...